W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Drodzy wierni, tak się akurat złożyło, że musieliśmy przełożyć święto patrona naszej kaplicy właśnie na dzisiejszy dzień, czy właściwie obchody tego dnia w naszej kaplicy musieliśmy przełożyć, ale jest to ze względu na okoliczności, które na świecie teraz obserwujemy, jest to doskonała zatem okazja do tego, by przypomnieć sobie, czym właściwie jest urząd papieski. I też na przykładzie świętego Piusa V, patrona naszej kaplicy, można zobaczyć zresztą doskonały wzór tego, kim papież jest i tego, kim papież być powinien, jaki papież jest w zamyśle autora Jezusa Chrystusa. I moi drodzy, pamiętamy, że ostatecznie wszystko sprowadza się właśnie, i to jest widoczne w życiu patrona naszej kaplicy, sprowadza się do realizowania tej potrójnej władzy, która zaznaczona jest w tiarze, w tym elemencie, który nieodłącznie jest związany z urzędem papieskim. Potrójna władza, władza nie tylko wypasania trzody, władza pasterska, władza, można powiedzieć, królewska do pewnego stopnia, ale także władza uświęcania i władza oświecania, władza uczenia, władza związana z przekazywaniem prawdy Bożej, tej prawdy, której nikt inny przecież nauczać nie może, jak tylko Kościół Święty. To wszystko jest oczywiście bardzo dobrze widoczne, czy realizacja tej władzy w sposób wybitny, w sposób bardzo, bardzo wyjątkowy jest widoczna w życiu świętego Piusa V. Kojarzymy tego papieża przede wszystkim przez pryzmat z jednej strony kodyfikacji mszy świętej, która bardzo wiąże się w naszej pamięci właśnie z osobą papieża Piusa V. I tutaj nie tylko dostrzegamy ów przykład władzy uświęcania, bo msza święta jest sercem naszej wiary, jest ona czymś, dokładnie jak serce, jest czymś, co roznosi te żywotne substancje po całym organizmie Kościoła. Jest czymś, bez czego Kościół by właściwie nie mógł funkcjonować. Dlatego zatruciem mszy świętej, zatruciem serca, zatruciem, które jakby zaczyna się od jednego punktu centralnego, ale zaczyna po pewnym czasie dotyczyć całości. Wszystko jest po pewnym czasie zatrute i słabe, kiedy serce ulega zatruciu. Dlatego msza święta jest czymś tak ważnym. O tym dobrze wiemy, ale pamiętajmy, że również msza święta wiąże się z tym aspektem uczenia, ponieważ liturgia święta nie tylko jest miejscem teologicznym, jest z punktu widzenia jakby teologii uprawianej przez teologów, przez tych, którzy są w Kościele Świętym odpowiedzialni za prawdę, za jej wyjaśnianie, za jej rozjaśnianie, ale z punktu widzenia również wiernych jest ona czymś niezwykle ważnym, bo jest taką praktyczną nauką zasad teologii. Mianowicie ktoś, kto pobożnie uczestniczy według zasad katolickich w liturgii świętej, czy też w nabożeństwach, które też w jakiejś mierze są według liturgii przecież kształtowane, więc taki ktoś od razu w sposób praktyczny uczy się zasad teologii, zasad bardzo teoretycznych. Zresztą to jest w ogóle zasada, która powinna być często przypominana, że najbardziej jakby praktyczną rzeczą jest dobra teoria, bo z dobrej teorii wynika praktyka, ostatecznie zresztą niebo, życie w niebie polega na kontemplacji, polega na teorii. Ostatecznie nasza praktyka religijna zmierza właśnie ku teorii, ku kontemplacji. A więc teoria jest jakby podwójnie ważna. I teoria tutaj wyraża się w sposób praktyczny na każdej mszy świętej. Mamy bardzo dobrą okazję, żeby sobie przypominać te zasady, nie tylko ze względu na kazania, czy ze względu na jakieś katechezy, ale właśnie samo to klękanie chociażby przed Najświętszym Sakramentem, przed tabernakulum, właściwe rozłożenie akcentów w liturgii świętej, tak by ten wymiar horyzontalny nie przesłaniał nam wymiaru wertykalnego, związanego z oddawaniem czci Panu Bogu. To jest coś, co kształtuje naszą religię i bez czego staje się ona zdeformowana, staje się parodią chrześcijaństwa. Nie jest ona już powtarzaniem ofiary, msza święta nie jest już powtarzaniem ofiary naszego Pana, jakby uczestniczeniem w tej ofiarze, którą On złożył na krzyżu, tylko w sposób teraz bezkrwawy, ale jest jakby czymś innym, jest właśnie tworzeniem czegoś na swój obraz i podobieństwo. A więc mamy do czynienia z odejściem od wiary katolickiej. Dlatego, moi drodzy, ten aspekt oświecania, uczenia jest z mszą świętą też szczególnie jakby związany. Ale święty papież Pius V przecież również kojarzy nam się z tym wielkim zwycięstwem pod Lepanto, z tym z wielkim, można powiedzieć, triumfem militarnym, który ma również swój wymiar duchowy. Można powiedzieć, że ten wymiar duchowy przybliżył bardzo wymiar materialny, jakby i militarny. To też jest zasada, która powinna być przypominana, jeżeli pragniemy zwycięstw takich, powiedzmy, materialnych, to znaczy zwycięstw w tym wymiarze cielesnym, zwycięstw politycznych, społecznych, zwycięstw właśnie wojskowych, musimy najpierw dbać o zwycięstwo w wymiarze duchowym. To jest jakby pierwsze nasze zadanie i pierwsze pole bitwy każdego katolika, to jest o łaskę uświęcającą w jego duszy. To jest jakby ten wymiar, można powiedzieć, walki, którą każdy z nas musi toczyć, prowadzić i musi też być bardzo dzielny w tej walce. I tutaj oczywiście w tym wymiarze Różaniec Święty no, znany jest z tego swojego i z tej swojej skuteczności zupełnie wyjątkowej, wybitnej, ale także i z tego wymiaru, o którym może się już tak często nie pamięta, ale z tego wymiaru również jest tak naprawdę znany, wymiaru właśnie oświecania, to znaczy przypominania prawd wiary, to znaczy wprowadza on w kontemplację, czy sam właściwie jest modlitwą kontemplacyjną. On jest tak przecież pomyślany i został też po to wprowadzony przez Matkę Najświętszą jakoś, by przypominał nam prawdy wiary, by te prawdy wiary były nie tylko teoretycznie znane, nie tylko były od czasu do czasu wspominane, ale by one były przeżywanymi, by one były rozważanymi, by według nich kształtować swoje życie. Tak, moi drodzy, Różaniec Święty jest oczywiście bardzo skutecznym sposobem przypominania prawd Bożych i również jest oczywiście sam w sobie uświęcający, bo sprowadza różnego rodzaju łaski uczynkowe, pomnaża łaskę uświęcającą, jest modlitwą niezwykle skuteczną. I rola oczywiście papieża świętego Piusa V w rozprzestrzenianiu tej modlitwy wskutek zwycięstwa pod Lepanto odniesionego jest oczywista. A więc widzimy, że mamy tutaj do czynienia, no i jeszcze oczywiście ten wymiar poniekąd tutaj jakoś właściwie na pierwszym miejscu trochę wspomniany, ten związany z władzą pasterską jest tutaj oczywisty. Papież, który organizuje władców świeckich, chrześcijańskich, który im niejako przewodzi. To jest przecież wzór też i na dzisiejsze czasy, na tyle, na ile to się oczywiście daje dzisiaj realizować, bo dobrze wiecie, że żyjemy dzisiaj w sytuacji pod każdym względem znacznie gorszej. I dzisiaj oczywiście ze względu też na nowego papieża, ze względu na Leona XIV, jesteśmy często jakoś konfrontowani właśnie z tym zagadnieniem, jaki papież być powinien. Oczywiście tutaj też tak pewnego rodzaju efekt Franciszka następuje. Świętej pamięci papież Franciszek nie tyle, że jakby obniżył poprzeczkę, co tak jakby tej poprzeczki nie było. Wobec tego każdy papież będzie na początku odbierany bardzo pozytywnie, ponieważ wystarczy niewiele, żeby bardzo pozytywne wrażenie zrobić, skoro mamy takie wspomnienia. Ale z drugiej strony też tutaj trzeba pamiętać o tym, żeby ktoś z jednej strony nie czuł się jakby zbyt swobodnie w takim ocenianiu, z drugiej strony też, żeby uniknąć jakichś wyrzutów sumienia. Otóż staramy się przede wszystkim oceniać same zachowania, same słowa. Nie tyle oceniamy ludzi, oceniamy słowa, oceniamy to, co jest dla nas jakoś dostępne, oczywiście zostawiając pewnego rodzaju margines na to, że czegoś dobrze żeśmy nie pojęli, albo coś zostało przekazane nam w sposób nie do końca wiarygodny, że zostało wyciągnięte z kontekstu i że w ten sposób albo po prostu było dwuznaczne i akurat zrozumieliśmy to w sposób ten jakby mniej Jakoś pozytywnie świadczący. To jest jasne, ale pamiętajmy o tym, że poniekąd w dzisiejszych czasach jest to jakoś konieczne i zawsze poniekąd było, ale dzisiaj o tyle sprawa jest trudniejsza, że nie możemy tak jak kiedyś po prostu poddawać się bez żadnego, jakby w ogóle bez żadnego niejako myślenia o tym naszym przełożonym, że mamy tutaj niestety coś, co jest bardzo sumienie katolickie, tak do pewnego stopnia, ale jakoś jednak konieczne. Dlatego trzeba się Ducha Świętego tutaj pytać, radzić, do Niego się odwoływać i zawsze zachowywać pewnego rodzaju wstrzemięźliwość. Ale same zasady, które gdyby były nam głoszone, jakieś przekazywane, jakieś fałszywe, dobrze wiemy, że posłuszeństwo katolickie wymaga od nas, żeby do tych zasad się nie stosować. I teraz zobaczmy, że dzisiejsza Ewangelia też bardzo wyraźnie nam wskazuje na fundament jakby mocy papieża każdego. I ostatecznie nawet ten, który był u podstaw papiestwa, nawet święty Piotr, wiemy dobrze, co się stało, kiedy zaufał za bardzo sobie, kiedy tą opoką próbował jakby sam siebie uczynić i własne naturalne możliwości, własny charakter jakoś chętny do tego, żeby Bogu służyć. Dobrze wiemy, że skończyło się to zaparciem Chrystusa, a faktycznie był on opoką wtedy, kiedy bazował na tej opoce, którą jest sam Jezus Chrystus, kiedy on był posłuszny temu światłu, które przychodziło z nieba, które było światłem Bożym. I zobaczmy, że Chrystus przede wszystkim wskazuje właśnie na ten fakt. Błogosławiony Szymonie Barjona, bo ciało i krew nie objawiły tobie. Ciało i krew oznacza tutaj pełnię ludzkiej natury. Ciało i krew, pewien taki charakterystyczny dla Żydów sposób mówienia. A więc chodzi o to, co jest ludzkie. Chodzi o to, że prawdy o Chrystusie, prawdy o tym, że jest On nie tylko obiecanym Mesjaszem, ale również jest wcielonym Bogiem, nie zapewnia ludzka mądrość, ludzka przenikliwość, przenikliwość ludzkiego umysłu. Nie zapewnia tego erudycja, czy wiedza, czy inteligencja, ale zapewnia jedynie Boże objawienie. Zapewnia nic innego jak wiara, wiara nadprzyrodzona. I z tego wynika jakby odpowiednie kładzenie właśnie tutaj, znaczy rozłożenie uwagi, położenie akcentów w odpowiedni sposób na dobra nadprzyrodzone i na dobra naturalne całego Kościoła Świętego. To jest jakby zasadnicza, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, zasadnicza rzecz przy kierowaniu Kościołem, bo Oczywiście naturalne dobra, te wszystkie, które tak bardzo podkreśla też Drugi Sobór Watykański, one są przecież ważne. Zawsze też Kościół Święty, widzimy to na przykładzie właśnie świętego Piusa V, dbał on o to, by katolicy nie byli mordowani przez muzułmanów. Dbał o to, żeby dobra naturalne, takimi jakimi są różne te materialne, chociażby dobra potrzebne do życia ludzkiego, by były oszczędzone. I też i dlatego oczywiście organizował obronę przed islamem. Ale na pewno nie był to najważniejszy powód. Na pewno nie chodziło tutaj o to, by ci biedni ubodzy, którzy w ten sposób by powstali w wyniku zniszczeń, by nie byli tylko uprowadzani do niewoli, czy mordowani, czy pozbawiani swojej majętności, ale chodziło o coś więcej. Chodziło o zbawienie wieczne, chodziło o dobro duchowe nadprzyrodzone. I to jest odpowiednie rozłożenie akcentów. Oczywiście to nie oznacza, że te dobra naturalne są czymś nieważnym, ale są niewątpliwie mniej ważne. Ostatecznie i tak wszyscy kiedyś umrzemy. Ostatecznie i tak wszyscy będziemy pozbawieni dóbr naturalnych, które zostaną wskutek śmierci po prostu dla nas niedostępne, będą już nam niedostępne. A więc chodzi o dobra nadprzyrodzone, chodzi o zbawienie wieczne. To jest ten najważniejszy element. I też widzimy bardzo wyraźnie, że wiąże się to właśnie z siłą papieża, z siłą papiestwa. Ono jest silne wtedy, kiedy buduje na Bogu, kiedy buduje nie tylko na prawdzie Bożej, ale tak jak słyszeliśmy w lekcji, wtedy, kiedy motywacja jest nadprzyrodzona, kiedy sprawowanie władzy w Kościele wiąże się z niczym innym jak z chęcią podobania się Panu Bogu. Kiedy chodzi właśnie o to, by Bogu oddawać cześć, a z tego oczywiście wynika chęć doprowadzenia ludzi do wieczności. Bo Jezus Chrystus, Bóg i człowiek, oddał życie za właśnie ostatecznie przez każdego człowieka. Chciał, by każdy człowiek poszedł do nieba i dlatego Kościół Święty musi innych nawracać, musi wszystkich ludzi nawracać, nie może się ograniczać tylko do niektórych, nie może twierdzić, że inne religie są równie dobrze albo niewiele gorsze, a nie może też zajmować się sprawami jakimiś tylko społecznymi. One są właśnie ważne, ale jako pewne środki do celu, nie są celem samym w sobie i nie może też w żaden sposób twierdzić oczywiście, że ochrona przyrody jest ważniejsza od ochrony dóbr naturalnych człowieka. To jest jeszcze jakby głębszy błąd. A więc widzimy, że ostatecznie wszystko jest już zawarte w objawieniu, że wszystko jest zawarte w Piśmie Świętym, że te zasady są faktycznie zasadami objawionymi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.